Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niedziela Dobrego Pasterza, rok B. <laughs> No i mamy tutaj dobrych pasterzy. Jezus z owieczką. Taki mamy tutaj maluneczek. I Jan Nepomucen. Też przypomina mi się taki obraz, kiedyś może wam opowiadałem w katedrze, gdzie pracowałem w Witebsku. Był witraż, no jeszcze bardziej, bo to już jest tak troszkę podrobione, ale jeszcze bardziej taki, no taki tradycyjny Jezusek, taki ładny, taki z brodą, taki smukły, taki śliczniutki i jeszcze takimi kolorowymi tymi szkiełkami ładny zrobiony i taką owieczkę sobie niósł. Dobry pasterz, nie? A obok była na ścianie polichromia z Józefatem Kuncewiczem, biskupem, męczennikiem z Witebska, który tam był zabity. Tylko był takim przedstawieniem, że on stał w szacie biskupiej z tą pasterską, no nie, biskupią laską, on wschodniego obrządku był taką troszkę inną niż naszych biskupów. I pod jego nogami obok stały dwie owieczki, czarna i biała, no bo on tam prawosławie, katolicy, grekokatolicy, więc jakby typu jedność. I on taki był, taki zbój trochę, no bo on w ogóle taki był dość chłop z charakterem. I ile mówiliśmy o tym właśnie dzisiejszym tekście, to właśnie mówiłem, że dobry pasterz to nie zawsze dobry pasterz taki słodki. Też, bo to jest ta czułość ukazana, ale to wojownik, który, ciekawe z czym by chyba ze szczelbą powinni Pana Jezusa przedstawiać, no bo jak, no to teraz to wiadomo, z, z komórką się dzwoni do, do burmistrza, że ci wilki cielęta zjadły, nie? <laughs> Albo owce. I wtedy oni rozpatrują, czy, po, czy nie poprosić wilków o to, żeby ci więcej owiec nie jadły, albo nie poprosić Unii Europejskiej, czy kogoś tam, żeby ci zapłacił <laughs> za te owieczki. No ale dawniej proce jak Dawid i tam lwa czy niedźwiedzia, ciach w łeb, nie będzie mi tutaj moich owieczek jadł. No więc pewnie dobrego pasterza trzeba by było czasami przedstawić z procą albo w dzisiejszych czasach z dubeltową. <laughs> Oczywiście nie chodzi mi o jakieś tam wojownicze rozgrywki, tylko o ukazanie pewnej przestrzeni. Dawid to był ten, który miał doświadczenie bycia pasterzem. On potrafił Goliatowi walnąć w łeb kamieniem, ale przede wszystkim potrafił zaryzykować swoim życiem w sprawie Bożej. Mę, mężny był, więc to, to jest ten moment. Natomiast, no właśnie, <laughs> problem, no bo biblijne koło, problem, Słowo Boże i jakieś propozycje wyjścia. No właśnie, a to teraz jak włączysz internet, to co te księża się boją? Jest kilku tych, co się nie boi, co się nie boi władzy, co się nie boi choroby, a resztę to tchórze razem z biskupami i jeszcze się chowają za maskami, żeby w oczy ludziom nie mogło popatrzeć. No.
Z drugiej strony widzimy biskupów, którzy zwracają uwagę, uwaga na to, na to, na to i na to nauczanie. No i widzimy ekstremistów, którzy już odlatują. Nie, że dziecko poczęte w probówce to już nie człowiek, tylko zwierzę, że msza to lepiej nie chodzić na posoborową, czym jak się już rozumie, jaka jest wielkość przed soborem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? No, zwyczajny człowiek może mieć wrażenie, co tu się chorobka dzieje. No więc właśnie tak przedstawiam problem. <laughs> Co to jest z tym pasterzowaniem? Nie ma pasterzy. W Starym Testamencie takie było badziewie, że, że już Pan Jezus ten... Bóg obiecał, że ześle, sam będzie pasterzem. Jezus jest tym pasterzem zesłanym przez Boga i w zasadzie kapłaństwo, prorocka władza kapłańska, w której uczestniczymy, uczestniczymy wszyscy przez chrzest w Jego posłannictwie, a w sposób szczególny kapłani są obdarzeni dodatkowym sakramentem poza chrztem, sakramentem w służbie, sakramentem kapłaństwa, więc, więc, ale to jest Chrystusowego, nie moje kapłaństwo, tylko Jezusowe we mnie. Mi się palce tak ułożyły, to zaraz ci powiedzą, że jestem też masonem albo kim. <laughs> A to grube są palce, to się tak układają. <laughs> O Jezu. W każdym razie problem zarysowany, nie? Widzimy, jak to jest z tym pasterzowaniem. Kto jest pasterzem, kto nie jest pasterzem. Taka sytuacja. I jak to w ogóle rozpoznawać, nie? Tych fałszywych czy niefałszywych pasterzy. Niedawno jednego misia pobożnego słuchałem. No duchownego, nie? Też odlatuje. Też zresztą na liście tych, o których ostrzegali, że nauka ich jest, już jest, wylatuje poza bandę. No więc, więc on tam mówi, że duchowni nie mogą nie dopuścić do sakramentów ludzi. No przecież nie dopuszczają, nie nie dopuszczają do sakramentów, tylko nie dopuszczają do naruszania prawa i to nie dopuszczają, no to prawo, a nie duchowni. No ale można tak odkręcić sprawy, że no gubią się ludzie, no gubią się ludzie i z czego? No kryzysowa sytuacja, więc, więc spróbuję sobie to poukładać, ale przede wszystkim nie wchodząc w te nasze bieżące szczegóły, tylko za, spory, zaintrygowani nimi, popatrzmy na Słowo Boże, żeby z tego jakieś wnioski wyciągnąć. No więc, no więc co nam Słowo Boże mówi, drugi temat. Patrzymy na dzisiejsze czytanie, Ewangelię, yy, kolorowe, Słowo Boże kolorowe, oczywiście widzimy. Yy, Popatrzcie, jaką miło... Ewangelia. Jezus powiedział, ja jestem dobrym pasterzem, dobry pasterz daje życie za swoje owce.
Więc widzimy, tego pasterza jest nie najemnikiem, ale pasterzem, który daje życie za swoje owce. Najemnik nie jest pasterzem, opuszcza owce, ucieka, nie zależy mu na nich. Natomiast dobry pasterz daje życie za owce, zna owce, znają go jego owce, on zna ojca, on prowadzi do ojca, życie oddaje za owce i słuchają głosu jego, i jest jedna owczarnia, buduje jedność, ojciec go miłuje i on oddaje życie, ale on jest to Jezus jest tym, który oddaje życie, bo może, bo jest zwycięzcą, a nie jakimś yy, bidokiem, co ucieka przed diabłem, żeby go nie ugryzł diabeł. I tak czasami raz diabeł, raz Pan Jezus, jak na tym pomyłkowym zupełnie memie na internecie, że siedzi diabeł z Jezusem, się na rękę siłuje. On się nie ma co siłować z Jezusem, to jest stworzenie, to jest cienki bolek. To Jezus jest Panem. Halo! <laughs> Więc to jest błąd teologiczny, a często na internecie można zobaczyć takiego jakiegoś pobożne natchnienie, że zmagajmy się ze złem i, i Pan Jezus się siłujący na rękę z diabłem. No, no proszę. No więc Jezus mówi, że On sam oddaje swoje życie i ma moc je znowu odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od Ojca, czyli jest posłuszny Ojcu też, nie? To jest, to jest, to dużo wnosi, jak sobie to tak sobie ciach, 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 ciach poukładać. No więc patrzymy, co nam to mówi. No mówi nam o tym, jaka powinna być w ogóle postawa ten tekst, postawa ucznia, który poszedł za Jezusem, nie? Jak tego Jezusa widzieć, kim On jest dla mnie i, i, i za kim iść w ogóle, i gdzie widzieć tego Jezusa. Jezus pasterz, a więc gromadzi swój lud, wiedzie go, strzegąc przed fałszywymi pasterzami. A fałszywi pasterze to są kto? Zbójcy, zabójcy, złodzieje, obcy najemnicy. No, ale jeszcze też znamy opowieść o pasterzach, biblijny, ten nowotestamentalny obraz wilków w owczej skórze, nie? <clears throat> No bo to w pierwszych wiekach, od samego początku oczywiście, fałszywa nauka się pojawiała i, i dość radykalnie apostołowie i Biblia walczyli o, o przejrzystość tej na, nauce. Więc prawdziwy kierownik duchowny, prawdziwy ten, który uczestniczy w kapłańskiej posłudze, powinien mieć jedność z Chrystusem, miłość do powierzonych owiec, a także gotowość do ofiary poświęcenia się za powierzoną trzodę. Patrzę na ten obrazek, czego on Nepomucen nie powiedziałem. To mamy właśnie przykład taki znalazłem na strychu w naszym kościele. Wykopałem, wyczyściłem i taki trochę zmarnowany, ale bardzo się nadaje do mojego pięknego mieszkania zabytkowego. <laughs> Więc sobie tutaj stoi. Jan Nepomucen, kanonik, tu jest to za oparciem Hradczany, Praga, Zamek Królewski, tu jest most.
Z kanonicka szata, gwiazdy wokół niego, palma męczeństwa nad głową i wpatruje się w pasterza walczącego za swoje owce na krzyżu. A więc Jezus jest inspiracją. To jest dobry pasterz, oddaje swoje życie, jest tradycja taka, że niekiedy go przedstawiają z palcem na ustach i że jak jego ciało znaleziono, to język był zachowany w nienaruszonym stanie. Więc on no, nie zdradził tajemnicy spowiedzi odnośnie żony króla. Tam król ją podejrzewał, że go nienawidzi, ale on ani mrumru. To jest pasterz. No tam oczywiście to, że jakiś był, był tym, występował w jakichś tam sporach, jak to zawsze, nie? I też się to samym coś tam jest jedna z koncepcji, że się nie podobały, że był uczestnikiem jakiegoś tam innej decyzji. Kościół miał inne zdanie, ten miał inne. W każdym razie palma, męczeństwo, nie? Więc dobry pasterz, nie trzaska się gotowy za, bo to jest szacunek dla sakramentu i szacunek dla człowieka, który Jezusowi oddał swoją tajemnicę w sakramencie spowiedzi. A więc dobry pa- pasterz, wracam do tego, mamy w tym tekście. Dobry pasterz broni przed dzikimi zwierzętami. Przed jakie na przykład te dzikie zwierzęta dzisiaj atakują nasz Kościół? To teraz rozważamy w naszej parafii Amoris Laetitia. Zachęcam, bo to też wrogowie Franciszka rzucili się na niego. Tam są niezwykle głębokie myśli i, i taka wrażliwość w postrzeganiu tego, co się dzieje z dzisiejszym światem i Kościołem, i próby znalezienia się, a to przeatakowali go, bo to powierzchownie przeczytane. Więc, więc no niektóre z tych myśli też jakoś się pokrywają z tym, co widzimy, więc demon materializmu, fałszywej nauki, pychy, podejrzliwości, powierzchowności, prostych odpowiedzi na trudne pytania. Na przykład w Amoris Laetitia też yy, fajnie mówi Ojciec Święty o takim przenoszeniu tej tendencji, co mamy do rzeczy materialnych, że tylko używamy, używamy, wyciśniemy ile się da i wyrzucamy. Z rzeczy, z relacji, z uczuć, z ludzi. No to jest, a później znów się zepsułeś, już wiem co zrobię, zamienię ciebie na lepszy model. No więc jak to na tych memach krążących na internecie było, że, że, ten, że dawniej się rzeczy jak się popsuły, to się naprawiało, a teraz się wyrzuca. To są pewne zagrożenia dzisiejszego świata, to są demony, wilki, które rozrywają strukturę ludzką, serce ludzkie, miłość i, i przyszłość. Dobry pasterz ma też ufną relację z owcami. To też mi się właśnie, e, gdzie tylko coś tam brzdękną, żeby nie powiedzieć innego słowa przeciw papieżowi, przeciw kościołowi, to uszka przystawiamy jak nieprzyja- ci, co nie lubią proboszcza, żeby coś złego o nim usłyszeć, to ludzie tak samo już, no dobra, proboszcz, Wioskowy, marny pleban. No trudno. <laughs> Ale zresztą no, u nas to inna sprawa, bo u nas to nie aby co. Ale gdzieś tam <laughs> wygłupiam się. Ale no słuchajcie, ale tak z taką lekkością jest krytyka podejmowana papieża przez każdego, komu tylko nie żal, no, że, że to jest przerażające. Ale też świadczy o tym, że nawet nie sprawdzą, tylko coś tam w mediach powiedzieli, zaraz lecą. Zupełny brak ufności, nie? No coś zrobił, coś powiedział, na pewno, a co, a w jakim kontekście? A co miał na uwadze? Że jak ktoś ci przychodzi i mówi, że kochająca cię osoba, mąż, żona powiedziała, że jest głupi i masz wszy. No to, no to na pewno nie pomyślisz, że macie za głupiego i zawszonego, tylko, że nie wiem, żartowała, że, że odpowiedziała jakimś dowcipem albo coś. No, no. Więc zaufanie, musi być jakaś ufność też. No i oczywiście pasterz, Kościół ma prowadzić do jedności z Bogiem. I to my w tej relacji na przykład jest zagrożenie, że będziemy budować karierę w Kościele. Duchowny może walczyć o karierę, coś tam się zabłysnąć, aktywność, ale tak samo ludzie wierni też mogą budować relacje tylko na poziomie aktywności, aktywizmu, a nie relacje, to co jest podstawowe, że Kościół ma być przestrzenią spotkania z Trójcą, wprowadzeniem w relacje z Bogiem, z Ojcem. Więc to są, to są, to są bardzo ważne sprawy. Czasami może być sprawnie działająca parafia, ale bezbożna. Sprawnie, a bezbożnie. Najemnik zaś to kto? To tchórz, to ten, co zostawia owce na łatwy żer dla napastnika. On jest bez wewnętrznego związku z trzodą, myśli tylko o swoich korzyściach. To jest kolaborant z diabłem, ze złem i jego uczestnikami. No i budują tutaj, Jezus tutaj, my widzimy to od tej, w tej Ewangelii też, że, że Jezus, ma to takie zaznaczone, napisane, że tam w czytaniu będzie za chwilę też o tych Żydach, którzy słuchali Piotra. Oni budują jedność. Jezus buduje też, mówi, że jedność ma, ma owczar, ma owce z innej owczarni, więc, więc mówi Piotr do Żydów, a większość kościołów już teraz przedstawiają poganie z pogaństwa, nie? I ta jedność pierwsza między Żydami a poganami, a dzisiaj ile jest podziałów w Kościele, ile jest różnych i narodów, i kultur, i języków, i, i nawet obrzędów liturgii.
Ładnie to papież nazywa w tejże wspomnianej Amoris Laetitia nazywa yy, wielościanem, czyli jakaś yy, ten razne, różne przestrzenie, różne boki, yy, czy, czy ten, a, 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 a w środku Jezus i w środku papież, który ma to jakoś wiązać yy, i dostrzec, że Afryka ma takie problemy, Europa ma takie, i, i, a w środku jest Jezus, nie? To są, to są ważne sprawy, żebyśmy też nauczyli się patrzeć w perspektywie jedności, że ona jest niezwykle ważna, zjednoczenie wokół Jezusa. Jak na, tej, na tym memie, nie? Że dwóch ludzi stoi, jeden patrzy na cyfrę leżącą i widzi szóstkę, a drugi z drugiego końca stoi tej cyfry leżącej i widzi dziewiątkę. I, i jedność może sprawić, że zrozumiemy, że ta cyfra z dwóch stron wygląda inaczej. A nienawiść może sprawić, że się zastrzelimy, bo ty kłamiesz, ty kłamiesz. Oczywiście to nie znaczy, że wszystko jest relatywne. Czasami widzi się jeden aspekt sprawy. Dobra, koniec, bo utoniemy. No więc lecimy do pierwszego czytania. Do pierwszego czytania. W pierwszym czytaniu Dzieje Apostolskie. Paweł mówi, wy ukrzyżowaliście was, budujących, czyli ci, co budowali wspólnotę Starego Testamentu, odrzuciliście Jezusa jak coś niepotrzebnego, a On stał się kamieniem węgielnym, czyli tym wiążącym węgła, na którym stoi róg domu albo strzecha, na której się opiera, czyli czy jest coś fundamentalnym. Bo nie ma pod, nie dano pod, pod niebem ludziom żadnego innego zbawienia, imienia, w którym mogli być zbawieni. To warto też o tym pamiętać, że to jest imię, które daje nam zbawienie, bo pasterz prowadzi do wody, na trawę, przez, przez wąskie, niebezpieczne dróżki, nad przepaściami, wśród krzaków, gdzie wilki noc i śmierć czekają. Więc to trzeba go słuchać, trzeba za nim iść, bo on wie gdzie i on wie. No i też mamy też doświadczenie. I to jest właśnie taką dzisiaj miałem refleksję nad tym, czy nie jest czasami tak, że nie ufamy Jezusowi, nie ufamy Jego Kościołowi, bo nie jesteśmy zewangelizowani. My wiemy, mamy jakieś takie pojęcie kulturowe odnośnie Kościoła. Jesteśmy, powiedzmy, religijni, znający tam religię katolicką, natomiast nie jesteśmy zewangelizowani. Nie mamy doświadczenia Boga zbawiającego, a w związku z tym nie mamy też w oparciu doświadczenia zaufania do Niego. W związku z tym chcemy Go uczyć, chcemy, yy, podejrzewamy Go ciągle w czymś i już nie ma nawet mowy, że jakiś tam yy, kościół, autorytet, coś tam. Ja wiem lepiej, bo ja się znam na Bogu i na tej, a te fircyki, yy, co to są, się zajmują, no to to są ten, yy, to są tacy Pan, pan kelner niech przyniesie mi tutaj coś, bo, bo ja tutaj z Panem Jezusem siedzę na imprezce i ja mu tu zaraz wszystko wytłumaczę, a ty przynoś kawę i się wynoś. Biskupie, księże, yy, przełożony, lek, ten i tak dalej, i tak dalej. No. Czasami mam wrażenie, że tak jest, że takie jest to podejście i to, to jest też jakieś takie niebezpieczeństwo fałszywego personalizmu i indywidualizmu. Co jest z jednej strony człowiek jest jednostką i Pan Bóg indywidualny z nami buduje relacje, no a z drugiej strony no <laughs> to Pan Jezus stworzył Kościół i, i ten, i nie będzie palec z głową miał kontaktu, jak szyję obetnie. <laughs> No, to znaczy, no warto się zastanowić przynajmniej nad takim zagadnieniem. Jezus działa przez Piotra, pasterzuje w imię Jezusa. Imię Jezusa to obecność zbawiająca. W tym imieniu, nie ma w innym imieniu, to zbawiąca obecność Chrystusa. Imię Jezusa zmartwychwstałego. To warto pamiętać, że ten On jest wśród nas, On jest w Kościele, On jest w nauczaniu Kościoła. Dlatego to nie jest tak, że sobie tam kłócimy się, jak nie wiem, jak w polityce, tylko jak biskupi widzą, że ktoś uczy nie zgodnie z nauką Kościoła, no to biskup to znaczy stróż, on ma strzec prawdziwości nauki. On ma strzec, żeby Kościół był apostolski, przekazywał to, co Jezus, co Jezus dał i koniec. I jest obowiązek zwrócić na to uwagę. Yy, odrzucony przez fałszywych uczniów i fałszywych pasterzy, a stał się kamieniem. To on jest zbawieniem, a ja w jakie imię się wierzę, w czyje imię wierzę, w czyje zbawienie, w swoje pasterzy, jakich proroków, prądów, modnych tutaj pobożności. Gdzie ja tego zbawienia szukam? Czy na przykład spór jest merytoryczny, czy spór jest pełny inwektyw wewnątrz wspólnoty, prawda? Czy, czy to jest spór na zasadzie takiej, że szukajmy, co Pan Bóg chce, czy to jest na zasadzie takiej, no nareszcie zrozumiałem prawdę o życiu. Papież jest mason, liturgia jest do kitu, księża są zdrajcy, Kościół odszedł od ortodoksji. No, a ja trzasnę sobie jakąś modlitewkę, zrobię jakiś geścik i polecę samym centralnym, prawda, przestrzenią zbawienia. No, troszkę to tak nie ten, nie? Trochę nie, nie, nie jest to jakoś takie... <laughs> Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. I <clears throat> widzimy tam prowadzenie Boże. Popatrz, jaką miłością obdarzył nas Ojciec, zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi. Rzeczywiście nim jesteśmy. Świat nas nie zna, dlatego że Jego nie zna. No to wiadomo. A jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy, bo wiem, że się ujawni, będziemy do Niego podobni, ujrzymy Go takim, jakim jest. To jest droga, którą nas Jezus Pasterz prowadzi, a ja dziecko Boże.
Więc dziecięca postawa wobec Jezusa uczącego, a więc też zaufanie wobec Kościoła. Ale dziecko też na przykład z miłością razem szuka. A tato czemu? Przecież najważniejsze pytania fundamentalne, życiowe to słyszysz od dziecka. A skąd się biorą dzieci? <laughs> A po co? A coś? To są fundamentalne pytania, więc to nie, nie wyklucza myślenia, odwrotnie. To chodzi o jakąś taką po prostu w, w, w pełnej zaufania, miłości atmosferze, jednak budowanie, poszukiwanie prawdy, a nie rąbanka. Rąbanka polityczna, rąbanka religijna. Ym, a więc jestem dzieckiem Bożym, bo rzeczywiście nim jestem, czy, czy jak? Czy tylko tak się nazywam? Ym, to zjednoczenie w miłości z Bogiem, prawda? Jesteśmy dziećmi Bożymi i rzeczywiście nim, zostaliśmy nazwami, rzeczywiście nim jesteśmy. Jesteśmy z Jezusem, to świat nas nie rozpoznaje niekiedy. To też powinno być tak, że na przykład jak myśmy powinni być zjednoczeni jakimś y, widzeniem innym niż świat. A to czasami takie mam wrażenie, że y, byle fałszywy prorok przyjdzie i nam y, wciśnie, że to, to wszystko funta kłaków nie warte. No to my widzimy dalej, my widzimy tak jak Boży człowiek, a, a świat nie widzi Boga, to i nie rozumie relacji między nami, nie rozumie autorytetów między nami, nie rozumie yy, chociażby tego, że się zastanawiam, jak ktoś coś mówi, że razem rozważamy, że razem szukamy prawdy, że razem dociekamy. Dobra, gadu, gadu. <laughs> No więc widzimy, problem jest bogaty. A co robić, to nie wiem. <laughs> Trzeba by, żeby każdy z nas coś z tego sobie jakoś, jakoś złapał. Złapał. Ja na przykład co robić? No, z jednej strony uwrażliwiać, a z drugiej strony ja się na przykład muszę trzymać, żeby, żeby w tym uwrażliwianiu głowy nie uciąć w dobrej woli, bo, bo bardzo łatwo mnie ściąga na stawanie na drugiej stronie, nie? A trzeba stawać na stronie Jezusa. Bo widzi się pomyłki jakieś, ale to są pomyłki. To czasami niektórzy się też w tej gorliwości religijnej już by wyburtowali wszystkich różnych tych, jedni drugich by wyrzucili poza burtę, a to już mamy za sobą, jak się obkładali tymi ekskomunikami wschodni patriarchowie z zachodnimi, to tysiąc lat się nie możemy pogodzić po tym. Więc to nie tak, to nie tak. I dlatego też zarzucane jest na przykład papieżowi, Kościołowi relatywizm. To nie ma relatywizmu. Nauka katolicka nie mówi o relatywizmie, że to i to, i tak, i siak. Nie, nie, tylko że tylko jakaś powściągliwość w takim mówieniu, że jak jesteśmy dziećmi, no to, to się nie mówi, że twój brat jest głupi.
Tylko się troszczy, a co się dzieje z moim bratem? A czemu mój brat tak myśli? W co on wpadł, w co on się wpakował? Więc to też te, te nasze postawy czasami świadczą o takim no, łatwym rozwodzie z bratem i już koniec. Tylko wtedy jest pytanie, czy my rzeczywiście byliśmy wspólnotą, jak tak łatwo się rozwodzimy z Kościołem, z bratem, z autorytetami. No, koniec, nie smucimy. Pan jest dobry, Pan nas broni i życie za nas oddaje i my też jesteśmy jedni dla drugich, ojciec dla rodziny, proboszcz dla parafii, no. No a tych wspomnianych, tych plebanów, no to co Pan Bóg ich nam dał. I <laughs> księżom się mówi, że ciesz się ludźmi, bo Pan Bóg ci ich dał. Ludziom się mówi, ciesz się księdzom, bo Pan Bóg ci ich dał. Módl się! <laughs> Wszystkiego najlepszego, szczęść Boże.